Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was zdrapki o wartości 40 zł, jedna za 20, mój pierwszy milion i 4 zdrapki za 5 zł, super linie, morze kasy, premia oraz nie czas umierać 007. Zapraszam serdecznie do oglądania. Zacznijmy sobie, kochani, od bądzika z numerem 45. Szukamy muszki oczywiście. A mamy co? Kota, okulary, oko, latarkę, rekina, lupę, kask i zegarek, a w bonusie klucz, czyli lipa. Zaczynamy standardowo <laughs> porażką z numerem 34 premia. Tu oczywiście szukamy dwóch identycznych symboli co najmniej. Także musimy po 3 drapać. Tu nie mamy. Worek, arbuz oraz pik. 7. Biedronka oraz śliwka, podkowa, winogrono i worek, moneta, serducho i pik, kwiat, złoto, podkowa, trefl 7, karo, lipa totalna, kontrolne SG. Teraz superlinia. Superlinia z numerem 20. Księżyc i ptak. No i szukamy, kochani. Ptak jest jeden, a księżyce są dwa. Tak, dwa księżyce, jeden ptak. Dalej mamy balony. Czy balony są? Nie widzę. To lecimy dalej. Okularki. Mamy okularki jedno i drugie i nawet trzecie. I czwarte. Następnie diament. I diament się nam pojawia jeden i drugi. I nawet trzeci. I czwarty diament. 4 diamenty, a my lecimy dalej. Kochani, popcorn oraz parasol. Popcorn i parasol. Jest popcorn. Jest drugi popcorn. Tu jest parasol. Parasolek więcej brak. Popcornu więcej też nie ma. Dalej mamy gwiazdę. Mamy tu i mamy drugą. Krab. A jedziemy już. Krab, korona, lody.
To najpierw krab. Mamy kraba. Jednego, drugiego i trzeciego kraba. Koronę. Korony nie mamy. A lody? Też chyba nie mamy. Nie widzę korony, nie widzę lodów. Lecimy dalej. Cytryna. Jest tu. Mamy drugą, trzecią. Serduszko. Jedno, drugie, trzecie, czwarte, piąte serduszko. Piłeczka. Jest piłeczka jedna, jest piłeczka druga. Biedronka. Mamy biedronkę jedną i drugą. O, tu na dole drugą. I u góry jest trzecia. Rolki. Nie ma. Podkowa jest. Druga, trzecia. Podkowa razy 3. A my lecimy dalej. Wiatrek. Jeden. Czapka. Czapka jest jedna. Co dalej? Słoń. Jest słoń, też nam nic nie daje. Łódź. Łódź jest, nam nic nie daje. I ostatni symbol to rower. Tu mamy rower, ale tutaj potrzebne nam wszędzie kwiaty, a kwiatów nie było. Motyla, słońca nie było. Popcorn, krab i rower. Jest linia. Patrzcie, jest. W ostatnim momencie. Mamy linię. No ładnie. I co my tu mamy? 5 złotych. Super. A kontrolne to oczywiście BBB. Bardzo ładnie linie się spisują, naprawdę. Morze kasy z numerem 35. 31, 28, 8 i 21 to są nasze wygrywające liczby. A mamy 26. Mamy skarb. Kochani, mamy skrzynię. Dalej mamy szóstkę. 33.
19. I mamy drugą skrzynkę, ale fajnie. 13, 7 obok, 27 obok i trzecia skrzynia, kochani. Także mamy co najmniej 15 zł. No, a fajnie było więcej, no ale zobaczmy. 5, 5 i 5, czyli mamy 15 zł w morzu kasy. A kontrolne to nie wiem co to jest. GGG. Mamy 15 zł. Także nie jest już źle, kochani. Mamy razem 20 zł, a został nam jeszcze najdroższy tutaj rarytasik. Mój pierwszy milion z numerem 5, kochani. Sprawdźmy bonus na końcu. Wygrywające liczby. Co my tu mamy? 33, 24, 37, 46 oraz 2. I to są nasze wygrywające liczby, kochani. Szukamy. Oczywiście możemy znaleźć też portfel od razu i zgarnąć stówkę. Ale czy się uda, to zobaczymy. 22 nie ma. 10 nie ma. 5 nie ma. 15 nie ma. Nie mamy nic z jedynką z przodu na pewno. 29 nie mamy, mamy 24. 34 obok. 26 nie ma. 23 obok. 30. Jest wygrana, ale super, kochani. Także bardzo ładny wynik dzisiaj. Mamy 33, mamy wygraną w dzisiejszym odcinku. 3 w najdroższej zdrapeczce. To znaczy, że co najmniej zwrot będzie w dzisiejszym odcinku. Minusa nie będzie. Jak to fajnie. 44 nie ma. 36 obok. 13 nie ma. 32 obok. 6 nie ma. 35 nie ma. 16 nie ma. 7 nie ma. 38 obok. 18 nie ma. 28 nie ma. 17 nie ma. I ostatnie 4. No i co, będzie więcej coś niż zwrot, czy nie? Pod tą 33. 20 zł. A tu moneta. Szkoda, bo potencjał był, ale nie jest źle. Dzisiejszy odcinek jest Fajnie, jest fajnie naprawdę, bo nie mamy minusa, to jest bardzo ważne naprawdę. Kochani, kontrolne SSS. Jeszcze sprawdzimy, 24 nie było, 37 nie było. No na pierwszy rzut oka myślę, że to jest, że to się zgadza. Tu mamy 20, tu mamy 5 i tu mamy 15, więc łącznie 40, a wydaliśmy dzisiaj 40, więc ani do przodu, ani do tyłu, kochani, draping za darmo. Fajnie było. Cieszę się, że nie ma minusa, bo wiecie, że tych minusów często jest bardzo dużo. Kochani, oczywiście zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, będzie mi bardzo miło, jakiś miły komentarz. Może ja nie zawsze odpisuję, ale naprawdę czytam te komentarze. Bardzo dziękuję za każdy komentarz z osobna. Niestety czas nie pozwala na to, żebym ja wszystkim odpisywał zawsze, bo robi się tego naprawdę bardzo dużo. Tym bardziej, że 3 odcinki w tygodniu i na każdym odpisywać to no nie zawsze daję rady po prostu. Ale bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście i oczywiście zachęcam do subskrybowania mojego kanału, żeby nie ominęły Was żadne nowe odcinki. I ja już się z Wami żegnam, kochani, pozdrawiam cieplutko i do usłyszenia już w kolejnym odcinku. Pa, pa!